Mamy Wielkanoc dwa tysiące dwadzieścia jeden. Chciałam złożyć Wam życzenia zdrowych świąt, smacznego jajka, mokrego śmigusa dygusa. No i pokażę Wam teraz zająca, który jest potężny i wielki. Zaraz go zobaczycie. O, i on niesie dla Was prezenty. Zajączek wielkanocny na ryneczku stoi i patrzy. Więc życzę Wam wesołych świąt, kolorowych pisanek, smacznego jajka. No oczywiście życzę Wam tradycyjnego lanego poniedziałku i wszystkiego dobrego w gronie rodzinnym, spacerów. I pokażę Wam jeszcze jedną pisankę i dowiecie się z tego filmu, gdzie Wam go nagrałam. Proszę bardzo. Pisanka dla Was. Kolorowa, z napisem. I życzę Wam wesołych świąt i wszystkiego dobrego.